Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w comiesięcznym czytaniu tarota. Dziś horoskop dla ryb. Tych słonecznych, ascendentalnych, księżycowych, wenusjańskich i po prostu tych ryb, które Was interesują. Chcecie zobaczyć, co tam u nich słychać, jak się potoczy dalej ich życie. No dobra. A co najważniejszego będzie dla Was, rybki, w tym miesiącu? Wreszcie idziecie po rozum do głowy. Po prostu. Już tyle dostaliście w tyłek, tyle rzeczy Wam się nie udało, tyle gdzieś tam przemknęło obok, że wreszcie te wszystkie doświadczenia czegoś Was nauczyły, pozwoliły wyciągnąć wnioski i postanawiacie być wreszcie dla siebie właśnie tym światełkiem przewodnim. Nie wierzyć w wielką grupę, w te wszystkie powiązania, ja tobie, ty mnie, bo ja cię lubię, albo ty jesteś mi jakąś winna przysługa, albo winien w związku z tym. Nie. Wy już chcecie polegać na sobie. Wreszcie. Wy już nie chcecie wierzyć w te wszystkie ciocie, klocie, koleżanki, kolegów, przyjaciół, znajomych, którzy tak naprawdę mogą dawać Wam przeróżnego rodzaju informacje, wskazówki, nawet pomocne, ale przy tym sami wyciągają dla siebie więcej wartości niż Wam dają. W związku z tym sami podejmujecie tą piękną rolę odpowiedzialności za siebie. I to jest fajne. A co miłego Was w tym miesiącu spotka? Jeżeli nie wierzycie w tak zwane przypadki, to może się okazać, że właśnie taki przypadek gdzieś tam na horyzoncie Zmierza do Was. Może to być znajomość, która może się okazać dla Was znajomością kończącą się bardzo poważnie, bo jeżeli z takiej przypadkowej znajomości zakwitnie relacja, to ta relacja może skończyć się później po prostu małżeństwem. Albo też może się okazać, że pojawi się dla Was gdzieś tam właśnie, nie tu blisko koło Was, koło domu, tylko gdzieś trochę dalej. Osoba, która może otworzyć Wam takie horyzonty, w których wreszcie poczujecie się jak pan u siebie, że wreszcie możecie kierować czymś, czy jakąś jednostką, czy jakąś grupą, bo to może być pewnego rodzaju szefostwo, ale to nie znaczy, że od razu szefostwo nad 1000 ludzi. Może to być mała grupa dwóch osób, ale może być to też bardzo odpowiedzialne stanowisko, które wreszcie pozwoli Wam uwierzyć w siebie, w człowieka. Tak. I to będzie bardzo miłe. Może być też tak, że w tym całym natłoku wybieracie siebie, na siebie, na siebie. Stawiacie na siebie. Na to, żeby budować swoją pozycję, swoje zdanie, swoje możliwości, swoją karierę, swoje pieniądze, swoje podwórko. Stawiacie na siebie. A co was zasmuci? Smuci was to, że czekając na pewnego człowieka, na jego ruch, że on wreszcie zrobi coś, to macie wrażenie, że drepczecie w miejscu, że nic się przez to nie zmienia, że wasze życie nie postępuje do przodu tak, jak byście chcieli, bo to czekanie to jest w tym momencie dla was tylko łapanie równowagi między nim A tym, że wreszcie wam się udało przekonać go, może żeby dojrzał, może wreszcie, żeby przestał być takim zjawiającym się i znikającym meteorem na waszym niebie. Okej, a co powróci? Powrócić do was może taki smuteczek, że gdzieś tam gubicie coś, gubicie właśnie to uczucie, że tyle wysiłku, tyle czasu, tyle różnych działań i to na nic? I to ma się skończyć niczym, wręcz jakąś waszą stratą, jakimś waszym bólem. To was smuci, że tyle czasu, tyle wszystkiego, tyle zachodu i co? I nic? I tak to miało wyglądać? Czyli co? To wszystko to, co dotychczas robiliście, co było dla was ważne, to nic? Takie w was będą w tym miesiącu dręczyć myśli. A co w pracy? W pracy jest nowa możliwość. Nowa możliwość wykazania się. Może to być praca z dziećmi, albo po prostu nowa umowa. Gdzieś tam do której tej pracy musicie dojeżdżać, świeżo na to spojrzeć, może coś oglądać właśnie inaczej, tak na czysto. Bardzo fajna energia, bo w pracy czujecie się po prostu dobrze. Zostawiacie wszystkie wasze smutki, bóle, właśnie te tęsknoty, żale i robicie swoje, czyści, z pełnym entuzjazmem, z wiarą, z taką po prostu ufnością, że dobrze postępujecie, że jesteście okej, że nic wam nie można zarzucić. I tak jest. A co w uczuciach? Jeżeli w waszym życiu pojawił się ktoś trzeci, albo wy jesteście tą osobą trzecią, to ten stan tej że tak powiem, za dużo ludzi, ten stan tłoku w związku za długo już trwa. Chcecie to jakoś przepracować, chcecie to jakoś uregulować, chcecie coś z tym zrobić. Nie można tak żyć w momencie, kiedy tam gdzieś w środku tego nie akceptujecie. Nie chcecie się z tym pogodzić, nie pasuje wam to. Bo jeżeli by wam to pasowało, to nie byłoby problemu. Po prostu tak jest i hej. Natomiast tu jest wielki problem. Tu jest coś, co rani serce. Tu jest coś, co jest nie do wytrzymania i trzeba coś z tym zrobić. Przygotowywujecie się, bo wy macie już plan, wy wiecie, co zrobić, tylko potrzebujecie czasu, w jaki sposób to rozwiązać. Może to jeszcze nie ten miesiąc, kiedy podejmiecie radykalne kroki do rozwiązania tej sytuacji, ale na pewno będziecie wkrótce wiedzieć, co z tym fantem zrobić. Generalnie wasza energetyka. Stajecie się trochę bardziej w życiu agresywni. To jest tak, jakbyście wreszcie nabrali chęci tego, żeby po prostu albo iść na swoje, albo wreszcie zacząć życie na swoich zasadach. Nawet jeżeli nie macie zbytnio co przenosić do tego nowego miejsca, ale chcecie. I wiecie, że zrobicie to. Jesteście tak naładowani tą chęcią, tą zmianą, tym ruchem, że teraz nic was już nie zatrzyma. Nawet to, że nie macie za bardzo czego ze sobą wziąć, to jest nawet lepiej, bo mniejszy tobołek, mniejszy wysiłek. W związku z tym łatwiej nawet z niego zrezygnować, bo tam gdzieś, gdzie nas jeszcze nie ma, tam na pewno będzie wam dobrze. Z takim właśnie przekonaniem, z taką ufnością w siebie, z taką emocją, która pozwala wam to robić, idziecie. Jesteście naładowani, chce wam się, no i robicie. A podsumowanie, może rada?
Rada. Walcz o swoje. Walcz o swoje, o swoje szczęście, ale o swoje, nie o czyjeś. Bądź wierna sobie, bądź wierny swoim zasadom, tego, co jest dla ciebie w życiu najważniejsze. I doprowadzaj sprawy do końca. Bądź otwarty, ale zarazem oczekuj współpracy, oczekuj podania ręki, bo ty przecież nie jesteś ani samotnikiem, ani samotniczką. Wy jesteście niezwykle uczuciowymi ludźmi, którzy mają serce na dłoni. I w związku z tym nie pozwalajcie się po prostu wykorzystywać. Nie bądźcie naiwni, a wasze serce niech będzie waszą tarczą, która pozwoli wam właśnie wszystko to, co dla was jest ważne, o to walczyć i być takim prawym człowiekiem. Nie macie sobie nic do zarzucenia i to jest najważniejsze. Idźcie budować swoje życie, swój świat, bo to jest dobry czas na to, żeby wreszcie odetchnąć pełną piersią. I tego Wam życzę. Powodzenia!